Firma nazywa się P B G Dom. Należymy, jesteśmy deweloperskim ramieniem grupy kapitałowej P B G, na czele której stoi spółka P B G S A, która z kolei grupa buduje również stadiony na Euro dwa tysiące dwanaście. Na rynku jesteśmy od czterech lat. Budujemy inwestycje zarówno wielomieszkaniowe, jak i powierzchnie komercyjne, centra handlowe, hotele.
A na, a na targi Nowy Adres jaką ofertę Państwo przygotowaliście?
Przygotowaliśmy ofertę domów w Lusówku. Z okazji targów przygotowaliśmy również ofertę specjalną piętnaście tysięcy rabatu, jak i również inwestycję na ulicy Złotowskiej, która jest gotowa, oraz naszą nową inwestycję Quadro House na ulicy Smardzewskiej.
Proszę pokrótce te wszystkie trzy inwestycje scharakteryzować.
Ulica Złotowska pięćdziesiąt jeden, jest to inwestycja już zakończona. Zostały nam mieszkania zarówno kawalerki, jak i duże mieszkania dwupoziomowe. Ceny kształtują się około pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt za metr kwadratowy. Jest to inwestycja, em, tak naprawdę przygotowana jako pierwsze mieszkanie dla, e, klientów. E, natomiast nasza nowa inwestycja Quadro House jest to inwestycja o podwyższonym standardzie. Tutaj proponujemy inwestycje we włoskim, e, klimacie, włoski design. Jeżeli ktoś, e, szuka nietypowych, em, rozwiązań, takiej nietypowej architektury, niebanalnej, innej zupełnie niż proponuje konkurencja, to zapraszamy do naszego działu sprzedaży. E, możemy zaproponować klientom zarówno małe mieszkania, jak i większe. Proponujemy również wykończenie mieszkań, pomoc w finansowaniu inwestycji oraz, e, klienci będą mogli skorzystać z różnych rabatów naszych partnerów na wykończenie swojego mieszkania.